Cześć i witamy Was z Parku Dębnickiego. Zaczynamy nową serię, w której będziemy pokazywać, jak spędzamy czas na placu zabaw. Dzisiaj jesteśmy w Parku Dębnickim w Krakowie. No i zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Jeden z ulubionych miejsc tutaj, jak jesteśmy zawsze w tym mieście. Idziemy, tak? Zapraszamy. Piękne alejki i pięknie zaprojektowany park. Jest miejsce do jeżdżenia, jest miejsce do odpoczywania na trawie, jest dużo ławek, są piękne mostki, ale nasz kierunek jest oczywiście znany, czyli miejsce, w którym dzieci szaleją. Na początek taki zadaszone miejsce do pikniku, do zjedzenia jakiegoś małego jedzonka, a Róża już się kieruje w kierunku, w kierunku trampoliny. Jest taka. Mhm. Jest trampolinka, a tam dalej w oddali taki delikatny piaseczek. Można też tu troszkę pobiegać. Ok. Kolejna atrakcja. Taki stożek z lin, ale jest naprawdę ciekawy, bo się kręci, czyli to jest karuzela, a po drugiej stronie piękne huśtaweczki. No i bardzo fajny, czyściutki piasek. Już cię kręcić? To uwaga. trzy, dwa, jeden. siedem, dziewięć, ej, dziesięć! No i plac zabaw dla dzieci, gdzie są dwie zjeżdżalnie, dużo takich równoważnych przejść i przede wszystkim dużo piasku i dookoła piękne ławki z takimi daszkami. I tu dzieci i rodzice wypoczywają. Dzisiaj mamy pełne słońce. Bardzo ciekawe.
Gorące? Oto widok na Park Dębnicki z góry. Spójrzcie, jaka,
Bardzo wysoki.
jaka bardzo fajna przestrzeń do wspólnej zabawy. Tam mamy wszystkie atrakcje dla dzieci. Tu mamy trampolinę. A tu mamy Różę. Nie Róża?
Wow. Ale to trudno.
Róża, polecamy ten park?
Tak.
Jasne. I kończymy naszą wizytę w Parku Dębnickim. Mam nadzieję, że Wam się podobało i ten format przypadnie Wam do gustu. Jeżeli tak, to zostawcie.
Łapkę w górę.
I widzimy się na kolejnych filmach. Pa!